Moi drodzy, zebraliśmy się tu dziś, żeby pożegnać, nie boję się użyć tego słowa, legendę. Legendę, która swego czasu była synonimem wideorozmów, która była obecna na każdym polskim komputerze, a dziś umiera w całkowitym zapomnieniu. Już za kilka dni, dokładnie piątego maja, Skype odejdzie do krainy wiecznego zasięgu. Tak, dwudziestego ósmego lutego Microsoft ogłosił, że Skype zostanie wyłączony. Wydaje mi się, że jest to program na tyle istotny dla historii internetu, w tym w dużej mierze również polskiego, że zasłużył sobie na godne pożegnanie. Także zapraszam. Skype narodził się w roku dwa tysiące trzecim z inicjatywy dwóch biznesmenów, Janusa Friisa i Niklasa Zennströma oraz grupy estońskich programistów. Panowie znali się już wcześniej, ponieważ pracowali wspólnie nad programem Kazaa. Jeżeli macie tak około trzydziestki, to na pewno go pamiętacie, ponieważ swego czasu był w Polsce bardzo popularny i stanowił takie nieoficjalne centrum dystrybucji gier, muzyki oraz filmów. Program umożliwiał dzielenie się plikami w oparciu o model komunikacji peer-to-peer, a więc bez udziału żadnego centralnego serwera. Użytkownicy łączyli się bezpośrednio między sobą. Zdobyte doświadczenie twórcy postanowili wykorzystać w kolejnym projekcie, tym razem telekomunikacyjnym. Stworzyli program, który korzystając z protokołu P dwa P umożliwiał prowadzenie rozmów głosowych. I tylko głosowych. Obsługa kamerek internetowych pojawiła się dopiero kilka lat później. Początkowo projekt otrzymał nazwę Skyper od połączenia słów Sky oraz peer-to-peer, jednak okazało się, że ta jest już zajęta. Dlatego ostatecznie stanęło na Skype'ie. Mimo braku jakiejkolwiek kampanii reklamowej, program błyskawicznie zyskiwał na popularności. Nagle obok tradycyjnych połączeń telefonicznych, nierzadko bardzo drogich, szczególnie w przypadku połączeń międzynarodowych, pojawiło się rozwiązanie nawet nie tyle tańsze, co po prostu darmowe. Wystarczył komputer z dostępem do internetu i jakiekolwiek słuchawki z mikrofonem. Albo pierdzące głośniki, przez które nie dało się normalnie rozmawiać, to już jak kto wolał. Kluczowym krokiem dla dalszego rozwoju było wprowadzenie funkcji o nazwie Skype Out, czyli możliwości wykonywania połączeń na normalne numery telefoniczne. To znaczy, korzystając ze Skype'a dało się zadzwonić na komórkę albo telefon stacjonarny. To już nie było darmowe, ale tańsze niż klasyczny telefon. W dwa tysiące piątym roku Skype miał czterdzieści milionów aktywnych użytkowników, z czego bardzo istotną część stanowili Polacy. W tamtym czasie byliśmy trzecim krajem na świecie, po Chinach i Stanach Zjednoczonych. I właśnie dlatego w dwa tysiące piątym roku doszło do bardzo nietypowej kooperacji między Skype'em a naszym polskim jeszcze wówczas Onetem. Efektem tej współpracy było pojawienie się na naszym rynku komunikatora o nazwie Onet Skype, który w gruncie rzeczy od oryginału różnił się minimalnie. Nigdy z tej wersji nie korzystałem, ale podobno obsługiwała metody płatności lepiej dostosowane do naszych realiów, w tym nawet klasyczne przekazy pocztowe. W tamtym czasie Skype rósł błyskawicznie, więc nic dziwnego, że interesowały się nim prawdziwe technologiczne potęgi. Ostatecznie za kwotę ponad dwóch i pół miliarda dolarów program został przejęty przez eBay. Kierownictwo było przekonane, że Skype idealnie wpasuje się w profil firmy. Szybko okazało się jednak, że chyba tego za dobrze nie przemyśleli. Podobno Skype miał zostać zintegrowany z portalem aukcyjnym, by ułatwić kontakt między klientami a sprzedawcami. Ostatecznie nic z tego nie wyszło i szybko stało się jasne, że eBay po prostu nie ma na Skype'a pomysłu. W końcu, konkretnie w dwa tysiące dziewiątym roku, eBay postanowił pozbyć się zbędnego ciężaru i odsprzedał większość udziałów firmie Silver Lake Partners. Nowy szef uznał, że komunikator powinien wrócić do korzeni. To znaczy skupić się na kluczowych funkcjach oraz rozszerzyć działalność na inne platformy. To był moment, w którym coraz większą rolę na rynku zaczęły odgrywać smartfony, więc już w dwa tysiące dziesiątym roku zadebiutowała wersja na iOS, a niedługo później także na Androida. I obie błyskawicznie zyskały dużą popularność. Pod koniec tego roku Skype mógł się pochwalić liczbą ponad sześciuset sześćdziesięciu milionów zarejestrowanych i około trzystu milionów aktywnych użytkowników. W maju dwa tysiące jedenastego roku doszło do kolejnego wielkiego przejęcia, tym razem już ostatniego i z perspektywy czasu możemy chyba stwierdzić, że no niezbyt szczęśliwego. Za osiem i pół miliarda dolarów nowym właścicielem Skype'a został Microsoft.
We're fundamentally invested in helping uh, the people of the world communicate. So it's natural we should come together.
Microsoft co prawda miał wówczas swój własny komunikator i to całkiem popularny, jednak funkcjonujący wyłącznie na pecetach. Mówię o Windows Live Messenger, znanym wcześniej jako M S N Messenger. Microsoft planował jednak sporą rewolucję w postaci systemu Windows osiem i zamierzał uczynić ze Skype'a nowe komunikacyjne centrum dowodzenia. Nie tylko na komputerach, ale także na smartfonach, w czym miał pomóc system Windows Phone.
We want to extend the reach of Skype by connecting Skype users with users of our Outlook product, our Lync Enterprise Unified Communications product, Xbox Live, and other opportunities uh, like Messenger and Hotmail.
Wspólny, zintegrowany i zsynchronizowany komunikator obecny na wszystkich urządzeniach z systemem Microsoftu to był pomysł z ogromnym potencjałem. Tylko że kompletnie się nie udał. W przypadku stacjonarnego Windowsa przede wszystkim przez kiepską implementację i ogólnie rzecz biorąc nie najlepsze przyjęcie ósemki. Natomiast w przypadku smartfonów z Windowsem przez szybką śmierć samego systemu. Z Windowsa Phone osiem po prostu nikt nie chciał korzystać, więc wziął i Umarł. W międzyczasie Microsoft robił porządki, by zapewnić Skype'owi odpowiednią przestrzeń. Wspomniany wcześniej Windows Live Messenger został całkowicie wycofany, podobnie jak Lync. Inny stricte biznesowy komunikator, który w dwa tysiące trzynastym roku został zintegrowany ze Skype'em, a w dwa tysiące piętnastym zastąpiony przez Skype for Business, czyli specjalną wersję przeznaczoną dla firm. Ze względu na nową rolę Skype'a oraz zachodzące na rynku zmiany, Microsoft stanął przed trudnym zadaniem całkowitej przebudowy infrastruktury swojego komunikatora. Na początku lat dwutysięcznych, kiedy w zasadzie wszystkie urządzenia podłączone do internetu były stacjonarnymi komputerami, komunikacja z wykorzystaniem protokołu peer-to-peer sprawdzała się świetnie. Dekadę później w erze smartfonów to rozwiązanie stało się sporym obciążeniem. Dlatego Microsoft zastąpił sieć P dwa P scentralizowanym serwerem i niestety nie zrobił tego zbyt dobrze. Okres przejściowy trwał długo, pojawiły się duże problemy ze stabilnością działania i jakością rozmów, co w połączeniu z innymi zmianami nie zostało przyjęte najlepiej. Zamiast skupić się na kluczowych elementach, dzięki którym Skype zyskał tak dużą popularność, Microsoft kombinował jak ten przysłowiowy koń pod górę. W programie pojawiła się między innymi wbudowana wyszukiwarka Bing, głośno promowane Skype Emojis, znikające po jakimś czasie filmiki i zdjęcia rodem ze Snapchata i mnóstwo innych funkcji, przez które prosty i przystępny niegdyś komunikator zmienił się w ociężały, rozbudowany kombajn. I właśnie w czasie tego postępującego chaosu sam się ze Skype'em pożegnałem. Przede wszystkim dlatego, że pojawiła się młodsza konkurencja. Moim podstawowym, codziennym komunikatorem stał się Messenger, którego ze względu na popularność Facebooka używał w zasadzie każdy. Zdecydowanie łatwiej było napisać do kogoś na Messengerze niż zdobyć jego numer telefonu albo tym bardziej identyfikator Skype. W nieco starszym pokoleniu gigantyczną popularność zyskiwał WhatsApp. Bardzo prosty, darmowy program, który nie wymaga nawet założenia żadnego konta. Jedyne co trzeba zrobić, to zweryfikować numer telefonu. Nagle okazało się, że wszystkie ciotki, wujkowie, rodzice czy nawet babcie mają WhatsAppa i używają go przede wszystkim do wymieniania się takimi obrazkami. Do tego w zasadzie wszystkie funkcjonujące na rynku komunikatory z czasem wprowadziły wideorozmowy. Skype przestał być pod tym względem wyjątkowy i stał się po prostu jedną z wielu opcji do wyboru. Gracze, którzy kiedyś często korzystali ze Skype'a, na przykład ja, bo jakoś nigdy nie przekonałem się do TeamSpeaka, zaczęli masowo przenosić się na Discorda. To program znacznie bardziej rozbudowany, mogący pełnić rolę nie tylko komunikatora głosowego, ale także forum. Firmy i klienci biznesowi otrzymali do dyspozycji Slacka, Google Hangouts, czyli dzisiejsze Google Meet i Zooma. Zmierzam do tego, że kiedyś Skype był narzędziem dla wszystkich. Korzystali z niego normalni użytkownicy, żeby pogadać z rodziną, korzystali gracze, firmy. Później rynek się podzielił i sprofesjonalizował. Powstały narzędzia dedykowane konkretnym grupom, natomiast Skype stał gdzieś po środku i próbował być dla wszystkich. Ale nie był ani tak przystępny jak Messenger czy WhatsApp, ani tak korporacyjny jak Slack, ani tak funkcjonalny i gamingowy jak Discord. Wydaje mi się, że wydarzeniem, które przypieczętowało dalszy los Skype'a, była premiera Teamsów. Narzędzia typowo biznesowego, ściśle zintegrowanego z pakietem biurowym.
Program zadebiutował w roku dwa tysiące siedemnastym i zaledwie kilka miesięcy później Microsoft ogłosił, że wkrótce całkowicie zastąpi biznesową wersję Skype'a. Ostateczna weryfikacja nadeszła już niedługo, bo w roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy wszystkie firmy i instytucje nagle musiały przejść na pracę zdalną. Mogłoby się wydawać, że to warunki wręcz wymarzone dla programu takiego jak Skype. Co prawda jego pozycja nie była tak mocna jak dawniej, ale wciąż stanowił znaczącą część rynku. I faktycznie po lockdownie liczba użytkowników wzrosła o dodatkowe siedemdziesiąt procent, jednak był to efekt bardzo krótkotrwały. Podejrzewam, że wiele osób, które nie korzystały ze Skype'a, ale znały go sprzed lat, w pierwszym odruchu sięgnęły właśnie po niego. Szybko okazało się jednak, że na rynku są już dużo lepsze narzędzia. W ciągu kilku miesięcy Zoom zanotował wzrost o dodatkowe dwadzieścia dwa procent i przejął ponad pięćdziesiąt procent rynku. Google Meet zyskał dodatkowe dwadzieścia procent, a Teamsy z trzydziestu dwóch milionów użytkowników przeskoczyły do stu czterdziestu pięciu milionów. Generalnie zyskali w zasadzie wszyscy poza Skype'em. Microsoft w końcu doszedł do wniosku, że ten projekt nie rokuje na przyszłość i zwyczajnie nie ma sensu dalej go rozwijać. Dotychczasowi użytkownicy są zachęcani do przesiadki na Teamsy, a serwery Skype'a, jak mówiłem we wstępie, zostaną wyłączone już piątego maja. Czy dało się tego uniknąć? Pewnie tak, bo od chwili przejęcia Skype'a Microsoft podjął mnóstwo błędnych decyzji. Kiedy pomysł przerobienia prostego programu dla normików na systemowe, komunikacyjne centrum dowodzenia nie wypalił, ewidentnie zabrakło wizji co dalej. W tamtym czasie Skype'a trzeba było wymyślić na nowo, ale nikt nie wiedział, jak to zrobić. I trudno nie odnieść wrażenia, że Skype już dawno przestał być dla Microsoftu priorytetem. Istniał, jakoś tam działał, skupiał pewną grupę użytkowników, ale to była stagnacja, która musiała doprowadzić do smutnego końca. Cóż, z jednej strony jest mi trochę szkoda, ale z drugiej sam od lat nie korzystałem ze Skype'a i jego zniknięcie tak naprawdę kompletnie niczego w moim życiu nie zmieni. Jeżeli macie jakieś fajne wspomnienia związane ze Skype'em albo po prostu chcielibyście go pożegnać, to zapraszam, komentarze są do waszej dyspozycji. Ja chciałem po prostu oddać szacunek, bo przez wiele lat Skype to było moje podstawowe narzędzie do wideorozmów. Tyle ode mnie, dzięki i do zobaczenia.